Im bardziej starasz się przypodobać, zaimponować, dogodzić kobiecie, tym bardziej pokazujesz jej, że tak naprawdę w środku masz poczucie, że na nią nie zasługujesz. Posłuchaj, mężczyzna, który jest pewny siebie, mężczyzna, który zna swoją wartość, nie będzie starał się na siłę dogodzić kobiecie. Taki mężczyzna może się zaangażować, może zrobić wiele dla kobiety, ale nie będzie starał się usilnie jej dogadzać. Nie będzie godził się na brak docenienia, brak szacunku. Tak samo będzie w stanie on powiedzieć coś miłego kobiecie, ale jeżeli coś mu się nie spodoba, nie będzie miał problemu, aby skonfrontować z tym kobietę, mówiąc jej to wprost, gdyż tego typu mężczyzna jest niezależny emocjonalnie. Innymi słowy, może być w relacji z kobietą dlatego, że chce, a nie dlatego, że jej potrzebuje. Przemyśl te słowa, a jeżeli chcesz, abym wsparł Ciebie kompleksowo w relacjach, napisz do mnie maila. Pozdrawiam.